O!
To ja, to on, on, ja i gra.
No.
I ja też.
I on zaczyna.
To zaczyna.
O, Mediolan. No, Nostri zaczyna, boski ja.
No stracił duszę za to. Na szczęście tego na odcinku nie widać.
O, Mistrzostwa Świata? Ciekawe gdzie? Jak to będzie karta zmusi przeciwnika do sprzedaży miasta, to będzie to...
<laughs> Nie wierzę.
No.
<laughs>
Zaczyna się świetnie.
Tak.
Ej, no też, też mogę dublecik, plasę.
Ulal.
A tu
Tak, na
Tak, dom.
jeb na bez,
Mediolan.
Na Mediolan.
a tu jeb na bezludną polecę.
Na Mediolan. Na Mediolan.
Dobra. Pekin.
No.
Wracamy do akcji. Komu oddam tym razem Pekin?
Jak to komu? I teraz na Mediolan. Cyk, powinieneś pójść. O, podróż! Ej.
No te...
Ja wiem, gdzie polecę nawet.
No Fetor na podatek musiał.
<laughs> Fetorcian.
Moje. Dobra. Ważne, by się odkupić.
No w sumie.
I nie da zjeść przeciwnikowi, oponentowi.
I myk! Tu, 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 tu.
Jezu, ten po Berlinie będzie jeździł.
Oczywiście. Bo później mogę stanąć Chicago, Las Vegas, Nowy Jork i pozostałe. A tak to już mam B L Berlinio. O nie, Grenadek ma.
Oj, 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 groźnie się zaczyna.
Panie Fetorku, proszę się uspokoić.
Uciekajmy.
Dawaj Grenadę.
No, Chicago.
O, siusia go!
Mam nadzieję, że dostaniesz.
No dobrze. No dobrze. Nie.
No ty gnoju.
No sorki, starałem się nie stanąć, udało się.
A próbowałem wyliczyć, czy będzie sześć czy siedem. Nie było sześć niestety. A ty wylosowałeś siedem.
Największe prawdopodobieństwo wypadnięcia jest siódemka.
Dobrze! Płać mi! Uuu, płać mi!
sto pięćdziesiąt, nie wiem, z czego się cieszyć.
Ej, no bo mi płaci.
A, no dobra. No to...
Więcej niż powinien, chociaż tyle.
To teraz zapraszam do mnie na Mediolan.
Co on to odkupi? Czy będzie takim złym człowiekiem?
Oczywiście, że tak.
No Jezu, nie!
<laughs> Już Mediolan na grubo. O nie, podatek! No, no, no.
<laughs>
sto pięćdziesiąt pięć tysięcy o kurnaki.
Witaj, Nostri.
Witaj. Jej!
Chyba Fetorkowi się spodobało nowe miejsce o nazwie Berlin.
Nach Berlin, ja.
No serio, takiego dublecika, żem wrzucił, że mm, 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 mm. Cześć Nostri!
No cześć mordeczko, co tam u ciebie?
Jak tam podróżowanie za mną i moimi dublecikami?
Nie jest źle, panie, nie jest źle!
<laughs> O, ten to już płaca, trzeci ruch pod rząd, trzeci raz płaci.
Dublecik, dobra.
To powiedział, że płacze.
Płacisz! Nie płaczesz.
Sydney?
Tak.
Skurwysynie, masz... Masz e, tego targeta.
O, tak.
O,
Masz kurwa targeta, wyeliminuję cię.
<laughs> Wyeliminuję cię.
Bo nie można powiedzieć, że zabijasz. Gdzie cię wyeliminuję.
O.
Wyeliminuj mnie.
Czemu dałeś na Chicago, jak Pekin masz najtańsze?
A było mówione, że dajemy najtańsze? Nie było nic takiego mówionego.
Nie, nic nie było mówione.
Debil.
Dlatego ja dałem sobie na Mediolan, bo tylko wtedy...
Ciota.
O, cześć!
Już jestem w to, ty żłolu! Nie szpieguj mnie!
Dobrze.
Czemu za żółtym wszyscy chodzą w tej grze?
Spokojnie odkupię ci Nowy Jork.
O, Fetor, ty się cieszysz, że teraz stoisz. Fetor nic nie może kupić.
O Jezu, faktycznie jeden sześć miliona. Oj, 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 oj.
No, Fetor coś co kupił.
Gym. A do gymu to jeżdżę za darmo.
Ta na pewno.
Nie, Nostri, to jest moje!
To już mi to.
Oddawaj to!
Ja cię bydlaku śmierci do psa.
<laughs> Moje!
Zaraz się zmuszę, żebyś sprzedał to.
Nie!
O, dobrze. Fetorek, proszę.
Dzie- dziękuję, że zmieniłem mu to na tak tanie.
Korci mnie odkupić. Boże, jak mnie korci, żeby odkupić!
Bądź takim złolem.
Zostaw to. Skurwysyn.
Bądź złolem. Patrz, stać się na ten New Yorka! O Jezu, Nostri. You have a little bit problem. Bo przed tobą jest...
I don't think so. Dub.
Ojej! <laughs>
<laughs>
A cię porobił Fetor.
Już poszło.
Oddychaj, jak na porodówce.
Wdech i wydech.
Pierdalajcie.
Cześć.
No cześć, proszę cywilku.
Masz jeszcze New Yorka przed sobą, pamiętaj, tu drugi dublet jeden jeden.
No idź na New Yorka, błagam cię, kurwiu.
Nie, dzięki, nie skorzystam.
Jeszcze ty, Fetor, możesz tu stanąć, pamiętaj.
Właśnie. Żebyś stanął na Las Vegas.
Jaki farciarz, nie wierzę w typa.
<laughs>
Teraz na dublecie pójdę do Wenecji, moje.
Dobrze. Teraz na Berlin?
<laughs> Na Berlin mówisz?
Tak, najpierw.
A nie!
Dubaj. E, trzeba kupić wyspę. Nie możemy pozwolić, żeby wygrał.
Nie, jebać. Niech wygra, kurwa, żółtek. Może nie zostaniemy przez niego wtedy koronawirusa.
No, w co ty wierzysz? I myk odkupuję Hongkong!
Ja się, ja się rozprzestrzeniam na całe, na całą planetę Monopoly. O ty! Odkupiłeś? Nie, myślałem, że to odkupiłeś.
Nie, no co ty.
Jeszcze chciałem bić.
<laughs> Poraj pole na traktorze.
Ale masz już plan!
No i mamy...
<laughs>
A nie stać go, nie stać, nie stać go było na hotel.
Co? Nie stać mnie!
Oj!
<laughs> Nie, nie kupuję.
Gdzie moje pieniądze?
Siostra mu się zre. No co i czemu siostra się kryczy?
O, dobrze! Dobrze, że nie kupiłem tego.
Czemu mnie nie stać? Zapłać mi ktoś. New York czeka.
Pora i pole na serce.
Petor, sześć, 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 sześć. Dobra, też może być.
Ale wiesz, że teraz nie kupisz tego.
Ale mi chodzi o to, że przynajmniej jak stanę na Paryż, to sobie Paryż kupię. No patrz na farciarza!
Dobrze, tak trzymaj, Fetnu, leć na Paryż.
Nie, bo nie dostanę pieniędzy.
Nie, ja idę na Paryż.
<laughs> Paryż, pa makaron.
Moje.
<laughs> Pole, pole, wora,
<laughs> Moje.
Po karcie pomaga, ale karta stop?
pole. O, jest Sydney, jestem bezpieczny na razie.
Spokojnie, New York przed tobą, Paryż też.
Dwa, cztery. Na Lyon w najlepszym wypadku polecę.
Czemu wszyscy biedni jesteśmy?
Spokojnie.
Chyba tylko wy.
O Jezu! To moje miało być, ty dziadu jeden!
No to możesz odkupić.
Oddawaj pieniądze za nas!
No. Spokojnie, chyba dublet wyrzuciłeś, co nie?
Rzym, na Rzym, na Rzym, na Rzym.
Nie, to było warte!
Na Hamburg.
Kup na sto siedemdziesiąt tysięcy było warto.
Jestem trochę przerażony, bo przede mną pole minowe.
O, dziękuję, poproszę dwadzieścia pięć tysiąców.
Przemyśleć, nie myśleć mnie na to!
<laughs>
<laughs> Do it.
Ja też chcę coś dostać.
No to masz pomidorka.
Dzięki.
O, idziesz na start. No patrz, jaki farciarz.
No, bo minął całe pole minowe.
Ale to widać, że to jest wytrawny łowca.
Dobra. Jest!
Nie stać cię.
Wiem, ale uniknąłem was. Dziady jedne. Mama łygi.
Masz, cywilku.
Jest!
Odkup. Myk! O, ochroń przed kupnem.
Coraz bardziej mnie przeraża, jak ktoś z was staje na szansę.
Dobrze. Londyn.
Ojowany. <laughs>
Yes! I have the money! <laughs>
But I don't. O tak!
O. Hello there!
Boże święty. Do mnie, proszę, ja pieniędzy nie mam, biedny jest.
No to nieźle, nieźle. Ua. No, gdzie lecisz?
A jak myślisz?
O, wysepkami chcesz wygrać, tak niehonorowo. Pff.
Bywa. Przynajmniej za nie sobie teraz pozarabiam jakąś soczystą sumkę, jak mi ktoś na nie stanie.
E, chciałbym wylosować zburzenie, zburzyłbym ci Dubaj.
Nie możesz niszczyć wysep.
Można.
No zobaczysz, nie możesz.
Dobrze, spoko.
Czemu nikt mi nie płaci?
Bo jesteś biedak. Zapraszam na Hamburg.
Zapłaćcie proszę mi!
Ua, już lepiej jakbyś do mnie wskoczył.
No.
I patrz, jedenaście mu zabrakło tylko, więc musi sprzedać coś. O.
No, piękny pieki.
Tup, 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 tup.
Nie wiedziałem, że ten Pekin kiedyś mi się przyda i właśnie to był ten moment, kiedy mi się przydał.
W sumie.
No czemu nikt z was do mnie nie staje, ja pieniędzy nie mam.
Chodź na Sydney albo na Berlin, to pogadamy. Albo na Las Vegas.
Nie.
Na Londyn chodź.
Nie, ja idę na szansę. Błagam, zniszcz. Dobra, jest! Nie mam pieniędzy. Stań do mnie ktoś, proszę!
<laughs>
Potrzebuję tylko dwieście pięćdziesiąt! Czemu tu nie mam swojego budynku? dwieście jebanych pięćdziesiątków potrzebuję. Fetor, daj pieniądze. No nie.
Hmm, pomyślmy, gdzie to postawić?
Fetor, daj mnie pieniądze!
Nie dam ci. Nie wiesz tak.
Staniesz na Wenecją.
Nie, o kurwa, czyli...
Ua! <laughs>
Fuck!
O, tak, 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 tak! Dobrze! Dobra, to już wygrałem.
R N G noob, kurwa.
No, stricte.
No, idziemy na War Thundera może za chwilę?
Nie, gram jeszcze raz w Business Toura. Nie mam pobranego War Thundera, druga sprawa.
Oh yeah, boy! W takim razie dziękujemy za obejrzenie tego filmu.
O, czekaj, czekaj, właśnie, bo zapomniałem wyłączyć odcinka w takim razie. No to jeszcze raz.
Oraz do widzenia!
Pa, pa! Do widzenia.